Go. Siemanko, jestem Ganter, jesteśmy w pierwszym odcinku od, od Silvera do Globala. Jest ze mną Szyszka,
Jestem, siema.
Mordeczki. Yy, Po to, żeby zostawcie to dziś łapę w górę, wszystkie linki macie w opisie do mojego Instagrama, TikToka i tak dalej i tak dalej. Macie i subskryb- i bijamy trzy tysiące czterysta subskrypcji. Jesteśmy na streamy na TikToka to Szyszki. Macie wszystko w opisie. I lecimy do rozgrywki. I widzimy się w grze.
Mogę coś
No i, i, tak.
Mogę coś powiedzieć? Chciałem tylko nadmienić, że już mieliśmy dwa odcinki nagrane, tylko ten debil kurwa nie włączył nagrywania i przepadły suki. A drugi był taki dobry. Nie, kurwa, nie wytrzymam kiedyś z nim, naprawdę. Weźcie go kurwa, zlinczujcie tam.
Dobra, mordeczki.
W komentarzach.
Daj jakiś swój komentarz, pozytywny komentarz, dziesięć łapek w górę i widzimy się na...
Nie, zlinczujcie go za karę.
Te możecie. Oto bijamy na arenę. Zaczynamy, mordeczki, pierwszy meczyk, w pierwszym odcinku na mapie Inferno, na ulubionej mapie tego pana obok.
Tak, kiedyś na niej dobrze kosiłem. Teraz już jestem warzywem.
Dobra, lecimy z kurwami. Dostał, dostał.
A przypominam, że on odjebał, nie?
Kurwa, amo, amo. Leży, leży, kurwa.
Leży, paka.
I po prawej masz go od razu.
Dru- kurwa, dostałem pizdę.
Ja też.
E, ten drugi to jest jakiś odklejus.
Znaczy, powiem ci, ja nie miałem szans, człowieku, ja miałem sześć H P.
<laughs> Ja wiem, ale chłopie nagle wyskoczył i dostałem dziur na dziurę pizdę i chuj.
Ja gram eko.
A tam wyjebane.
Albo chuj, jak ty grasz fulla, to ja też gram fulla.
Ja muszę wiertarą ich rozjebać.
Ja też. O kurwa.
Kurwa, dzięki, że mnie zablokowałeś.
Ty też. Dobra, lecimy.
I raszuj tak.
Serio?
No kurwa, po głowie dostał! Ale są rakiem. No i wiedziałem, że tak będzie. Dwa odcinki był nagrane, zjebał. Drugi był zajebisty, teraz znowu będzie gówno.
Dobra. Skup się.
Weźcie go tam najebcie w tych komentarzach, bo to jest kurwa dziwka jebana.
Dobra, skupiamy się.
Zjebał wszystko.
Dzięki, kurwa.
Idź do lewej.
Dzięki, wiesz? Dobra, skupmy się teraz.
Kurwa, mówię, idź do lewej, będzie naprawię. No co za bałwan.
No jakie dostał? Dostał y, minus osiemdziesiąt osiem. On jest na low.
Nie widzę.
Po prawej jest, patrz, w prawo. Jest, biblioteka.
Gdzie?
No, mówię, na low jest.
Paka tam leży, paka, paka. Drugi gdzie? Ciekawe.
Jeszcze nie na, af na awka pójdzie. Na awce jest. Ale lepiej poczekaj. Graj na czas.
No gram, gram. Kurwa, może z każdym... O! Bożerak!
Dawaj.
Giga sraka. Panika Gaming.
Proszę cię.
Pierdolę.
Dostał.
Ile?
Chuj. Kurwa, dostał.
Gra na czas, gra na czas.
Jest jaka panika.
Gra na czas. Pakę ma tam, w bibliotece.
Jest.
Masz...
Kurwa no! Gdzie jest? Trochę to zostawiłem, kurwa.
We, weź, weź, trzeba powiedzieć? Zostało ci szesnaście sekund. Kurwa, rzecz.
Ja wiem, ale wychyliłem, dostałem dziur na dziurę.
Dobra. Skupmy się teraz. Dobra. <clears throat> Możemy to wygrać.
Weź mnie nad nie wkurwiaj. Mieliśmy wygraną. I co, że zrobił? No właśnie.
Streama.
No kurwa, zamiast nagrać odcinek, to streama zrobił kubek.
No jaki kurde pita, pita zjebany. Aha, okej.
To było dobre. Najgorszy wyeliminowany, jak to mówią.
Dobra, skup się. Dobra, brawo, mamy.
Łatwo. Z tym to było łatwo, drugim już.
Ale ten to jakiś dziwny, coś mi tu kurwa nie gra z tym chłopem.
To Bambik. No nie gra mi też. Śmierdzi mi to kurwa, ale chuj.
Dobra, dobra, gram fulla. Chuj, idę, idę, idę do biblioteki.
A to może być mu pierd. Śmierdzi mi pierdem.
Dobra.
Rzucił, idzie do mnie. Jeden.
Jeden.
Jeden co najmniej. Góra! Kurwa rak!
Idę.
Weź, spaliłem się kurwa jeszcze przypadkowo. No i dobrze.
Nara, kurwo. O, o.
Weź kałacha tam. Kałach! Kałach jest na trawie, na, na, na lewo, na lewo, do tyłu, kurwa. A chuj.
A chuj już. Znaczy, chcesz M-kę?
Jebać to.
A masz.
Nie, już mam. Spokojnie.
Ja M-kę, M-kę grali. E, M-kę biorę, M-kę najlepsza.
A.
Dobra, idę znowu. Ale teraz są tutaj. O kurwa. Yy, yy, leży paka jest u niego. Myślałem, że znowu kurwa zgon.
<laughs> Też bym się dziwił.
Wyczekaj u niego, daleko. Dobra, skup się. Jest! Dobra, lecimy z kurwami. trzy trzy.
Dobra, udało się. Uff. Ale to była kurwa giga spocenie.
Eee, dobra.
Stres niemiłosierny.
Dobra. A biorę auga.
Aug!
Spróbuję w biblioteki stać w kampicie.
Dobra, to stój.
Kurwa, nos mi swędzi.
Nie, kurwa teraz. Jest! Leży jeden w apartach.
Dobra.
Drugi nie widzę.
Ja tu na niego poczekam jeszcze.
U siebie może być.
A u ciebie.
Albo u mnie. Tak.
Zasmokował mi.
To ja.
Kurwa, dzięki.
<laughs> Cicho, bo to była panika. O kurwa, jaki fajny kałach biorę.
I do ciebie. Plecy chyba będziesz miał. A nie to kurwa wabik jebany. O Kuba. Obudził się.
Nie widzę go. Rzuciłem tutaj smołę. Ty gdzie on kurwa jest?
Nie wiem.
Masz go tam?
Nie. O kurwa, jest u mnie.
O! Dobra, dobra. Idę. Gdzie? A widzę.
Dostał. W chuj dostał.
Leży.
No i gitara.
Leżeć kurwo, ze skautem?
No.
Masz mi lacha opierdolić. O, o, loda rob, kurwa.
<laughs>
To za śmietnik.
Dawaj, dawaj mordo. Ja pierdolę. Eee, minus dziewięćdziesiąt sześć, loa ma.
Dobra.
Ten, ten pe penis kurwa. Pitas, penis, chuj to wie.
Kurwa, myślę, że tu jest. Dobra, pomyliłem się. Jest.
Góra, góra. Ładnie. I ten, ten ostatnia loa.
Jest, widzę gnoja. Chodź tu, kurwa.
Mówiłem?
<laughs> Pestka zagłady.
No i gitara, pięć trzy. Mordeczki moi kochani.
Kurwa, jakie ja fragi robię. Ty, ta mapa jednak jest moja. Ona oddaje.
Mordeczki, to zostawcie łapkę w górę, naprawdę. Dzisiaj łapkę w górę wlatuje kolejny odcinek od Silvera do... Potrzeba powiedzieć znowu bohatera. Czemu ja mam bohatera coś?
Nie wiem.
Eee, do Globala.
Chłopie, ta mapa oddaje w chuj. Kitu. Jest. A, biblioteka, dostał po mnie.
Jeden.
Tak, jeden w bibliotece. Strzela do mnie.
Ja pierdolę, terror, kurwa, schował głowę, niemiec le głowę.
Skąd?
Eee, tam na tej górce, tam jak masz, jak tam, ten, ten, tam gdzie ty kampiłeś, e, tak ale balkon.
A, tam, dobra, na tym piasku, dobra, dobra.
No, tak ale balkon, no.
Cii, cii.
Jest pod tobą, znaczy po lewej stronie.
Ta, ta.
Nie skacz.
Wiem co robię.
Dobra, leży.
Jest. O kurwa, jak mi wyjebał. osiemdziesiąt trzy mu. Dostał po obie tam wtedy.
A, dobra.
Skurwol jebany.
Czy to brać, wiertala, kurwa. A Galila biorę. Masz Galil mi odda. Ja idę lewo.
Ja idę, bo tam kurwa chcę ten. Jest tam chyba. Jest, nie.
Idę aparty, idę aparty.
Jednak nie jest. Jest tu blisko, przy ścianie.
Mhm. Ja aparty idę. Leży.
Dobrze, dobrze, dobrze. Jeden u mnie.
No gitara.
Leży.
Mor...
Łatwo z kurwą. Dzięki za M K mordo.
Kurwa, jak... Ej, pierwszy, pierwszy odcinek jak to uda... Pierdolę pierwszy odcinek, czy nagraliśmy. Wyjebane, ale jak to się uda.
Nie fart, dokładnie mordo. A ta mapa zawsze była moja i ona oddaje.
Eee...
Nawet jak gram gówno.
A chuj, nie mogę sprzedać tego jebany balkon. Dobra. Leży.
Dobrze, dobrze, dobrze. A drugi widziałeś gdzieś?
Nie.
Dobra, u mnie tam nie było.
Skaczę na dół.
Może być.
Plantuj.
Dobra, plantuję.
Ja cię chronię. Dobra, patrz tam, ja patrzę przy plecy.
Idę tu.
A dobra, ja może znowu kurwa.
Jest u ciebie.
Leży.
No i zajebiście, kurwa. Gdzie był?
E, przy bibliotekach.
A, w bibliotece. Czy ja go tam spaliłem prawie.
No.
A to kurwa.
Dobra.
Dobrze. Czyli go zablokowałem, kurwa.
Jeśli nie dziwię, że rankię wbijemy. Ja się kurwa nie zdziwię.
Oby.
No bym chciał chętnie. Nie, pierdolę, idę tędy, aparty. Bo tam chuj, chuj znowu będzie stał. A jednak nie.
Którego? Na sajdzie może być.
Kurwa, dwóch tam było. Ustawiliście. Jeden masz po prawej, jeden masz na wprost. Po lewej stronie. Po prawej macie to dwóch.
Po lewej czy prawej?
Tu lewa i prawa. O. O kurwa.
Kurwa.
Dawaj. Sorry. Jaki rak.
Wiem, wiem, spokojnie. Nie denerwuj się, Andrzej.
Jest.
O kurwa, ale warzywo.
osiem H P.
Ja pierdolę.
piętnaście kili masz.
Chłopie, ale to było spocone, kurwa.
Ledwo, jak oni mnie zabili? Nie wiem. <laughs> Kurwa, co to było?
Nie wiem, kurwa, to szmatę ryzykować? Nie, lepiej nie.
Jak chcesz, to bierz, nie?
Nie, ale...
Może odda.
Ale wolę nie. Boję się, po prostu się boję, wiesz?
Jest, kurwo! Jebana ty.
Ja tu patrzę.
Ja mam mało H P już. Kurwa, skaucisz. Tam na lewo masz. Tu no, tu po, przed tobą skaucisz. Idzie. Kucnij. Trzymałem.
Mam pomysł, mam pomysł.
Ta, z prawego, wiem, wiem. Nie wiem, gdzie jest. Może być wszędzie.
Zmienię swoją pozycję. Ty kurwo.
Nie blokuj się.
A może paki pilnuję?
Spokojnie, jak przegrasz tą rundę, to się nie stanie, Andrzej. Mamy dużo rund przewagi. Pakę pilnuję, chuj.
Wrócę.
Po lewo, po lewo paka. Wiedziałem, że pakę pilnuje kutas. Zabij go, kurwa, dobrze.
Jest!
Jest, ale dobrze, dobrze.
Dobra, mordeczki. Jeszcze to skończy, chcę to zmontować, to to odcinek dzisiaj mam zostawić. Dobra, no nieważne. Zresztą dzisiaj łapy w górę, subskrypcja, dzwoneczek, no wszystko. I wszystkie linki macie w opisie. I do zobaczenia do odcinka. A to. Nała!
Laura.